Okej, dzień dobry. Dnia kolejnego. Sina jadła wczoraj. No i widać, dwie łyżeczki. Jest. Mama. Ktoś zasugerował, że mama może mieć jeszcze malucha tutaj gdzieś, tak? Ale ma, tam nic nie ma, w sensie bardzo miękkie. To może tylko mleko, no. Będziemy obserwować, jak coś to ten. O, mięci coś. To chyba mówi dzień dobry po tym khmersku. Okay, Sina go for coffee for me.
Okay.
Because Sina is a manager.
Okay, coffee.
A tu zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> A i ja już to mam we krwi.
Don't open the door. I don't want. Bye bye.
Bye bye. Hurry up.
Hurry up.
<laughs> Dobrze, pozdrawiam. Delfinek. Jakuba. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Jakuba wszystkich obudził. Oj, oj, oj. No tak. Wszystko właśnie trzeba powtarzać. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nice, sir.
No i nic. I trzeba sprzątać. Clean.
Clean?
Clean.
I don't understand. I don't speak English.
No właśnie. No właśnie, dobra, tego nie, tego nie.
I don't speak English. I'm sorry.
Wylewamy wodę.
Clean, clean. Hurry up.
Why you put it here? Why not in the kitchen or something? I don't know.
So clean. <laughs>
Proszę zobaczyć. No ale dobra, już pakujemy tutaj. Wymyta. Jedzie. Tu mniej więcej już ile się da, znaczy nie ile się dało, tylko zaczynamy tutaj teraz sprzątać. No i nic, no i powoli do przodu. Nie rdzewka, ale taka, że trochę rdzewieje. <laughs> Nie.
Co?
Mówię, że nie rdzewka, ale taka, że trochę rdzewieje. No ale dobra, no. Dopóki jeszcze sprawdza się, to się jej nie wymienia. Zresztą.
Ale proszę. Kiedyś jak robiłem żarcie, to mi tak podskoczył talerzyk, że spadły parę rzeczy z niego, nie? Szkoda gadać już nad jakością teraz. Wszystkiego. I rzeczy. I internetu. <laughs> Wszystko poszło w rozsypkie. No dobra. Pierwsze mycie. Pierwsze mycie. Tak?
They take outside now?
Not yet, no. Second time wash. Drugi raz jeszcze trzeba przejechać. I będzie jak nówka. One more time, Sina, and it's gonna be ready to put it outside, yes.
Okay.
Okay, then you do the floor.
Yeah.
To Sina potem już podłogę przejedzie and then we go, yeah? You wanna say bye to your friends?
Yeah. Yeah.
Okay. Do you have any friends?
Yeah, too many.
Oh, too many. A to. Inne pokolenie.
Clean, clean, hurry up.
O!
<laughs>
Dobra, drugie. Jeszcze na dole. Wait one second. Z kranu. Bardzo ciepło bym powiedział. Alright. Czystą wodą. Okay. So góra ready. I mean the up ready. Teraz na dole.
Already? Oh.
Where is that? Okay. Okay, Sina, you don't have. O, już kręci, kameraman. Kameraman! Czekajcie, muszę znowu z mydła opłukać.
Soon I clean too. I start clean too.
Yeah, I take it outside now when I finish. I take it, don't touch.
Oh, I'm sorry.
Oi, oi, oi.
Czekaj, musimy, we need the container.
Yeah. Clean it.
Sina, but you take the soap, eh?
Yeah.
Then bring it. Gdzieś mi zabrała ten, jak się mówi?
Okay, 1 minute.
Myjemy, myjemy. Żeby jakoś to było.
Bye bye.
Bye bye, see you. Teraz Sina jedzie. Rejony. No, ja pozmywałem tą. Ściery do wypłukania. To ja już to zrobię takie ten. Ja od góry, bo jestem ten. Sina mniejsza, to lepiej sięgnie na dole. Okej, I'm sorry. No, poukładałem trochę tu. Tak przynajmniej na jedną stronę, żeby... What take me yet? Yeah, of course. I wait for you and I... No, jeszcze tam jeden stół. Ten już wyniosłem. Butle. No co, no pomogło się trochę panom inżynierom. Mam nadzieję, że to pomoże i mnie. No i dobrze, no zobaczymy co potem. Pozdrawiam serdecznie. Bystre, bystre.
I'm so lonely now.
<laughs> Co chciałem powiedzieć? A! Wolno kamerę, Krzysztof. O. Powystawiałem. Podmywałem. Jutro wyjazd. Co? Mój głos. Please. A, cały czas praca. Tu położę. To jest makaron akurat.
Yeah, I'm very happy. Tomorrow I see mommy.
To nie chcę. No właśnie, mamę zobaczę. No dobrze, no. Wszyscy szczęśliwi. Teoretycznie. No dobrze, kończymy tutaj i jedziemy. Poczta, ostatnie dwa, w sumie ostatni jeden, ale dokupię jeden, bo ktoś tam się jeszcze zgłosił. W sumie dwie osoby się zgłosiły, a miałem tylko jeden, no ale widocznie nie skoordynowali ruchów. Także dokupię jeszcze jeden i wysyłam. I chwilowe magnesiki stop.
Ale kartki czemu nie? Także pozdrawiam serdecznie. Idę tam jeszcze zobaczyć, co wynieść. Szałerek, czyli prysznic i lecimy dalej. Ej, Terminator!
What's up, what's up?
<laughs> Szalone to. Dzik. Sina, ej, a, no widzicie, no jak nie skąd. No. Sina, we need to.
They not me. They from the floor.
No, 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 that was from us. O Jezus. No dobra, to się przetrze, tam ja już to przetrę, dobra.
Madam clean more.
Ja wiem, ja wiem. Nie było tutaj też jakoś. Po drugie, no, nigdy się nie domyje starej chaty, nie? Jakieś tam te fugi, nie fugi, no ale już jest. Moim zdaniem jest akceptowane. Zostawiliśmy tam parę rzeczy jeszcze w lodówce. W ogóle daliśmy jakieś parę rzeczy. No bo to się tak naprawdę zobaczyło, bo sukcesywnie te pudła się otwierały, jeszcze wszystkich nie otworzyłem i bardzo dobrze. Co ja mówiłem? A, i zostawiliśmy pani właścicielce, sąsiadce parę rzeczy. Naszykowane, wszystko. Tu też. Także się ucieszyła. To jeszcze jest jakieś soki pomidorowe, co ja już tego nie będę woził w tej weftę. Reduktory do gazu, to też i damy.
Tak.
Tak, nie? No właśnie. Coś wam powiem historyjkę. Przed chwilą, dosłownie przed chwilą, dzwoni do mnie taki Amerykanin. Taki znajomy, tam jeszcze z tego Boreju, nie? Gdzie ja mieszkałem. Też ma taki mały barek tam, nie? Nie dzwoni, tylko się nagrał głosowym. Że jak tam Krzychu, co u ciebie? Że tęskni, że w ogóle wiele ludzi coraz więcej mówi, że gdzie ty jesteś, dlaczego cię tu nie ma. <laughs> A jutro wyjeżdżam. A jutro rano wyjeżdżam, także ja zadzwoniłem, znaczy nagrałem się do niego, także pogadaliśmy wiadomościami przez chwilę. No nie, ale tam on ściąga mnie z powrotem na Borej, bo mówi, że dużo ludzi, ja tam do niego wejdę, zobaczę. Pooglądam, poszwendam się, powęszę. Nie. No bo to kumpel w sumie. Ja mu mogę się tak nieskromnie pochwalić, że to ja mu nadałem ten lokal, w którym jest. I talking about mat. Good timing, eh?
Yeah.
Sina say, przepraszam, Sina mówi, że to Buddy jakiś znak, że ten.
Tomorrow I see mommy.
O, to o mamie.
I go back home.
I said about mat. No mam.
I know. Mat mistake say I miss you, Chris.
Nie.
Where are you?
No dobra, lecimy, bo czas nagli. Gdzie są moje? Sina, where is my? Nie te, tylko drugie.
There.
They were. Dobra. Zgaszę światło, bo prądy drogie.
Wolno kamerą, Krzysztof. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze się nie kończy, dopiero się zaczyna, bym powiedział, odcinek. Także, you've got my glasses?
No.
Please. Dobra, kończę, nie przeszkadzam, bo muszę się ubierać na... Gdzie jest maszyna? A, tu jest maszyna. Na maszynę.
Oh.
Witam, witam. Jedziemy z magnesikami na pocztę. Podreperować troszkę statystyki poczcie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Ale pracuje ładnie. Głos ma fajny. Jak na takiego strusa. Nie ma. Nie ma włosów. No dobrze, to już miejsce znacie. Co to mi tutaj? Jakiś Ferrari. Albo inny odrzutowiec. No dobra, ostatnie dwa magnesiki. Dokupiłem sztukę. Lecimy. Wysłane dwie sztuki. Jak to zobaczyć? Aha. Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję. I do widzenia. Sina Buli. Autobusik z lotniska przyjechał albo odjeżdża. Pan filmuje, ja go też. Chyba z lotniska. Albo na lotnisko. Nie, gdzieś wyjeżdża. Aha, dobra. No dobra, my bierzemy. For water, you pay for water too? Okay, let's go. Thank you, see ya. No, także ostatnie magnesiki poszły. Mam nadzieję, że wszystkie dochodzą. Nie, no dochodzą, także jest ta sama pani pakuje, więc powinno być ok. No i cóż, nie wiem, czy już mówiłem, jutro rano wyjazd. Raniutko. Jeszcze Sina mówi, na 4:00 rano zamówiłam. Ja mówię, idź, od razu odzwaniaj. <laughs> Gdzie czwarta? Czwarta to jest ciemno jeszcze. Gdzie to? Porzucają wszystko, połamią. You know, help me, please. Połamią, zniszczą. To przy świetle niszczyli, a co dopiero jak będzie ciemno. No. Zatuszują. Także okej, jedziemy dalej. We are going now. Bye bye. You wanna go for the coffee to the guy there or not?
I don't know bong open or not.
We can check.
Okay.
Dobra. Na razie. Papa, pozdrawiam. Masz? Okej. Syna jeszcze chciała sobie pojeździć w kółko po tym, no i przyjechaliśmy na basenownię, ale basenownię akurat tu remontują. Znaczy drogę przed nią.
No i tu pokoje mają, niepokoje, więc nawet się kiedyś pytałem, już nie pamiętam, ile kosztuje. Ale to można sobie zadzwonić, znaleźć po prostu i zadzwonić, gdyby ktoś chciał. Basen za darmo, w sensie trzeba coś zamówić. Coś do picia lub do... Wystarczy kawę czy herbatę i już można korzystać z basenu, więc polecam, bo fajnie. Dobrze, a my jedziemy w kółko i do domu, bo jakoś tak wiatr się zrywa, coś. Pozdrawiamy. No ja wiem, że nikt nie lubi zakupów, ale to są ostatnie. A dokładnie idę po jabłka, bo zachciało mi się jabłek. Don't take this, no. Nie ma muzyczki. Ja w ogóle się dziwię, że jeszcze tu się ze wszystkimi nie spotkałem. Z Polonią całą. No bo to taki jeden sklep, co wszyscy przychodzą, ale dobra. Przerywam, bo co tu kręcić, jak to wszystko nakręcone. Już ucieka.
Dzień dobry, dzień dobry.
Już zakurzyła. Już zakurzyła. O, moje jabłuszko. No to unpacking ostatni, jak już. Gdzie to jest? 3,37, a za kilo? Jezu. Co? 4 za kilo. No to jakbym wiedział, to bym nie kupił. Ale nie wiedziałem. Dobra, orzeszki w dół. I tyle, no i posprzątane. Spotkałem znajomego. Teraz na ulicy. Też mi coś chciał. No wygląda jak wygląda, no ale co? Przeprowadzki, jak ktoś się przeprowadzał kiedyś, to wie, jak to jest. Tam jeszcze na górze mój lounge muszę zdjąć. I w ogóle tam jest jeszcze Meksyk w tych pudeł, tego cholerstwa jest tyle, że nawet tam nie chcę wejść, bo przedsionki. No jest, rano, 5 rano, 5 o'clock, yeah?
Yeah, 5 o'clock in the morning.
5 rano przyjadą inżynierowie. Pewnie będą za 15. No i tyle, no i co? I trzeba z nimi działać. Jeszcze ostatnie pranie dzisiaj. Last machine. Ostatnie pranie i to wszystko. No dobrze, no. Nie ma co przedłużać, nie ma co przeciągać. Jeżeli ktoś nie był, to zapraszam do sklepu z koszulkami. Są nowe wzory. Można sobie pooglądać, można kupić jakieś tam kubki, nie kubki. Tego typu rzeczy. O, moja stara pralka. Dałem sąsiadce właścicielce w prezencie. No tam nie chcę naprawić. Tam jakaś była część, kto pamięta, 3 dychy dałem za tą naprawę, a się zepsuło co innego. A, komputer się zepsuł. A jakieś tam coś tam, coś tam i 3 dychy. No to Jak ona malutko wygląda. <laughs> Także niech sobie pani sąsiadka właścicielka ją ma. No, także koszulki, jakby ktoś chciał sobie pooglądać. Co dalej? To wszystko, no ale mi tu much lata. To wszystko za parę godzin będziemy kręcić. Właśnie, co do much. Nie, położyłem i nie wiem, co to jakaś inwazja, bym powiedział. Inwazja. Także za parę godzin będę znowu kręcił panów inżynierów, oczywiście z całą dumą i satysfakcją ich będę kręcił. I zobaczymy, jak to pójdzie sprawnie. Potem my plus 8 kotów. Jezu. No i jedziemy, także będę, jak gdzieś się zatrzymamy, czy coś tam, coś bachnę, nakręcę parę minut, czy coś, będę informował. No i jutro już w stolicy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. To jeszcze takie postscriptum. Happy to go to see, to go to Phnom Penh?
Yeah.
See mama?
Yeah.
Yeah?
I live with mama now. I happy.
Okej, to dobrze, to akurat dobry znak.
<laughs>